Kevin, za nami pierwsze spotkanie w nowym sezonie, bardzo udane, bo udało się zwyciężyć z Górnikiem Łęczna 1-0.
No tak, no wiadomo, to nie był łatwy mecz. Wywiązaliśmy się z założeń taktycznych, no i udało się wygrać.
Kevin, spotkanie dla Ciebie też bardzo udane, bo pierwsze czyste konto.
No tak, wiadomo, cieszy każde konto na zero, ale chciałbym też podziękować całej mojej obronie, bo to nie tylko ja na to zasługuję, ale także i oni, bo pracowaliśmy razem całą drużyną na to.
Michał, jesteśmy po pierwszym meczu, bardzo udana inauguracja sezonu, bo wygrana z Górnikiem 1-0.
Tak, myślę, że może nas cieszyć to zwycięstwo, szczególnie, że tutaj u siebie myślę, że będziemy bardzo mocnym zespołem. No i na pewno radujemy się dzisiaj, cieszymy się z tego zwycięstwa, ale nie zapominajmy, że to dopiero pierwsza kolejka i za tydzień gramy z kolejnym groźnym przeciwnikiem i wiadomo, że też będziemy grali o pełną pulę.
Wyjątkowy mecz też dla Ciebie, bo w debiucie strzeliłeś pierwszą bramkę.
No tak, fajnie, że to na mnie padło, fajnie, że się udało strzelić bramkę, która dała notabene nam zwycięstwo. Mam nadzieję, że będzie tych bramek jeszcze więcej.